Jak się czuje, czy kobietą, czy mężczyzną, każdemu w naszym kraju należy się szacunek i tolerancja, panie Nawrocki.
Powodem, to jeszcze tak, powodem tego wystąpienia Karola Nawrockiego była ta książka, ten komiks, który był znaleziony przez polityków Prawa i Sprawiedliwości w księgarni muzeum.
Został wycofany z księgarni.
Prawdopodobnie tam ktoś go kupił, to była jedna sztuka tej książki, ale ona...
Chyba jedna osoba kupiła, to było oczywiście w tym dziale dla dorosłych.
No dobrze, ale to nie jest problem, że tego typu książki w instytucjach publicznych się znajdują?
Ja myślę, że nie powinna się faktycznie pojawić w księgarni, ale też chcę bardzo wyraźnie zaznaczyć, że nikt tego nie cenzorował i nie cenzoruje. Ta książka jest też w innych księgarniach, także oczywiście w dziale dla dorosłych. Być może faktycznie to jest fakt, że nie powinna się pojawić akurat w muzeum.
Pani poseł, ta cała sprawa, czyli Karol Nawrocki, który dzisiaj nawiązuje do tych dwóch płci, ale dwóch, tak, <laughs> trudne słowo do wypowiedzenia, ale też pokazuje tę książkę. Czy to będzie problem dla Rafała Trzaskowskiego jako prezydenta miasta, do którego należy muzeum?
Panie redaktorze, wiele rzeczy w tej kampanii będzie problemem dla Rafała Trzaskowskiego, bo książka, która była dostępna w Muzeum Sztuki Nowoczesnej, moim zdaniem promowała pedofilię i tutaj chyba wypadałoby, żeby minister sprawiedliwości, prokurator generalny zajął się tym tematem i przyjrzał się tej sprawie od tej strony. Jeżeli w dziale dla dorosłych jest pokazywana książka, która promuje zachowania seksualne wśród dzieci, no to ja bym się grubo zastanowiła, czy to nie jest promocja pedofilii, więc to jest bardzo duża patologia i to rzeczywiście spada na Rafała Trzaskowskiego. Z drugiej strony, jeżeli sobie wypominamy jakieś apartamenty, to ja mam pytanie do pani poseł, czy Rafał Trzaskowski wypowiedział już lokal w centrum Warszawy wynajmowany po promocyjnej cenie ostatniemu pokoleniu, czy jeszcze nie? Bo możemy zacząć się przerzucać takimi
Ale wynajmowany, dodała pani słowo wynajmowany.
po
Rozumiem, że jest to w ramach umowy, tak? W
promocyjnej
Za
ramach umowy.
cenie, po
grosze.
Coś pani insynuuje, czy ma pani wiedzę, czy tylko pani insynuuje i mataczy?
promocyjnej cenie, po promocyjnej cenie, za w zasadzie bezcen po kosztach, więc zastanawiam się, czy miasto dopłaca do tego wynajmu, czy po prostu traci na tym wynajmie i na jakiej podstawie prezydent miasta stołecznego Warszawy wynajmuje ekoterrorystycznej organizacji, jaką jest Ostatnie Pokolenie, lokal w centrum Warszawy. Więc jeżeli zaczynacie się przerzucać takimi sprawami, no to bądźcie uczciwi, to bądźcie uczciwi, to bądźcie uczciwi, bądźcie uczciwi i bądźcie konsekwentni.
Ale to było za darmo. Rozumie pani tą różnicę? Umowa, a za darmo zajęcie pomieszczeń.
Bądźcie konsekwentni, bo sami nie jesteście na początku fair. I to jest, panie redaktorze, bardzo ciekawy wątek, bo proszę zobaczyć, jak Platforma Obywatelska nagle dba o publiczny pieniądz, o publiczny grosz. To jest niesamowite, jak politycy Platformy Obywatelskiej teraz będą propatriotyczni, antyzielonoładowi, progospodarczy, propolscy, będą dbać o publiczne pieniądze, ale skończą się wybory. Nie daj Boże, wygra Rafał Trzaskowski i wszystko wróci na te tory, jakimi teraz idzie koalicja rządząca.
Wracam do tematu Dwóch płci i wracam do tematu książki, bo jest to książka dostępna, ogólnodostępna na rynku. Znaczy wiele, wiele księgarni ją publikuje. Może więc pani poseł, skoro mówi pani, że tam są treści pedofilskie, to należałoby to po prostu wycofać ze sprzedaży. Dlaczego w muzeum nie może być sprzedawana, a w całej Polsce we wszystkich księgarniach może?
Ja wystosuję odpowiednie pismo do ministra sprawiedliwości, żeby zajął się tą sprawą.
Panie marszałku, jak pan patrzy na tę całą sprawę? Bo rzeczywiście no, temat wywołała ta książka, ten komiks, który był w muzeum. Politycy Prawa i Sprawiedliwości nawet zrobili konferencję prasową przed muzeum. Jest to podawane i dzisiaj Karol Nawrocki na wiecu wyborczym o tym mówi i mówi stop tego typu treściom.
Panie dyrektorze, temat nie wywołała ta książka, temat nie jest nowy, temat muci się od co najmniej 20-25 lat. Ja chcę wyraźnie podkreślić, ja jestem z wykształcenia rolnikiem, ale tam było bardzo dużo biologii, a także jestem laureatem wielu olimpiad biologicznych jeszcze jako młody człowiek i mnie wtedy jasno uczono, że są dwie płcie, mężczyzna i kobieta, i że oczywiście w przyrodzie, w naturze zdarzają się także jeszcze gatunki czy rodzaje obojnacze, ale generalnie jeśli chodzi o ssaków, mamy dwie płcie, mężczyzna i kobieta.
To gratulujemy przy okazji.
I ja oczywiście nie kwestionuję tego, że zdarzają się różne odstępstwa i u mężczyzn, i u kobiet od tej reguły, ale nie znaczy, że te odstępstwa mają być nową, trzecią, czy piątą, czy 15. regułą. I do tej pory nie rozmawialiśmy o tym w kategoriach prawnych, tak jak to powiedział chociażby Rafał Trzaskowski, tylko mieliśmy do czynienia z sytuacją pewnego wzmożenia moralnego i nagonki. Albo dziadersi, którzy mówią, że są dwie płcie, albo progresywni, którzy mówią, że jest kilkanaście, a może kilkadziesiąt płci. Więc ja się cieszę, że wracamy.
Jeszcze byli tacy, którzy mówili, że mężczyźni rodzą dzieci.
Więc ja się cieszę, że wracamy do pewnej normalności w tym zakresie i że także strona progresywna uznaje, tak, są dwie płcie.
To jest wywołane tym, co powiedział Trump w przemówieniu w Stanach Zjednoczonych?
Natomiast myślę, że to jest wywołane tą oczywistością, którą prezydent Stanów Zjednoczonych jako konserwatysta i też można powiedzieć starszy człowiek stwierdził jako oczywistą oczywistość. I w tej chwili, ze względu na to, że mamy okres wyborczy, wszyscy zaczynają się do tej oczywistości dostosować. Natomiast ja nie mam żadnych złudzeń, panie posłanki i panie pośle i szanowni państwo, co do tego, że skończą się wybory i znowu zacznie się jazda i znowu zaczną się poszukiwania różnego rodzaju rozwiązań, nie tylko Tłumaczących to od strony biologicznej, ale także próbujących różnego rodzaju regulacji prawnych. I ta dyskusja nie skończy się, dopóki ten problem będzie cały czas w taki sposób nakręcany. I teraz słusznie zauważamy, że jeśli w przestrzeni publicznej pojawiają się różne publikacje promujące, jeśli także pewne wydarzenia o charakterze publicznym są również wydarzeniami promującymi tego typu zachowania, to proszę się nie dziwić części rodziców, także o poglądach tradycyjnych i konserwatywnych, że temu się sprzeciwiają i jasno mówią nie, dość. Ja bym chciał wiedzieć, żeby muzeum udostępniło listę gości korzystających z tego apartamentu rezerwowanego na nazwisko prezesa pana Nawrockiego, bo to byłaby istotna informacja, kto w tak atrakcyjnym miejscu, tuż nad morzem, korzystał z tego apartamentu, być może dla celów rekreacyjnych, a być może także dla celów politycznych. I to dobrze, dobrze byłoby wiedzieć. I druga sprawa, pani poseł, jeśli chodzi o Warszawę. Otóż w Warszawie mamy sytuację, w której organizacje i polityczne, i społeczne różnej proweniencji mają możliwość najmu lokali po warunkach preferencyjnych, ale najmu lokali, a nie korzystania z tych lokali za darmo.
Nie prowadzące działalności, nie tylko w Warszawie, nie tylko w Warszawie.
Pani poseł i pan poseł Gontarz.
Ja nie mam problemu z tym, jeżeli jakaś organizacja wynajmuje lokal, tylko niech to robi po pierwsze uczciwie i niech nie będzie organizacją ekoterrorystyczną, która uprzykrza warszawiakom życie. Myślę, że warszawiacy, którzy dowiedzieli się, że ostatnie pokolenie wynajmuje po tak preferencyjnych warunkach lokal w centrum Warszawy, również poczuli się oburzeni i wypadałoby, żeby prezydent Warszawy zrobił wreszcie z tym porządek. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, oczywiście ja się zgadzam z tym, że jeżeli ktokolwiek wynajmuje pomieszczenia instytucji publicznych, powinien rozliczać się z wynajmu tych pomieszczeń i przedstawiać rzeczywiście listę gości, która w tych pomieszczeniach była przyjmowana, żeby być uczciwym. Więc
Nie tyle, co była przyjmowana, pani poseł, bo kogo pan prezes przyjmuje, to mnie to nie interesuje.
jeżeli wytykacie sobie coś...
Tylko jeśli udostępniał te pomieszczenia, tak jak twierdzi, dla prowadzonej polityki międzynarodowej, to chciałbym wiedzieć, kto z tych pomieszczeń
Tak.
Dynamicznej, dynamicznej.
korzystał.
Chodzi mi,
Pani
Znaczy, jeśli...
panie pośle, o to, że jeżeli jedna strona i druga wyrzucają sobie nawzajem takie sprawy, to niech po prostu będą uczciwi wobec siebie i każdy
Niech pani tego nie porównuje.
No dokładnie tego nie można.
Niech pani tego nie porównuje. Pani kompletnie nie rozumie, co to znaczy umowa najmu.
teraz mówi, pani mówi, że... Jeszcze nie skończyłam, pani mi przerywa.
To jest po prostu koszmar, to co pani opowiada.
Pani mówi, że temat dwóch płci teraz będzie wyciągany i będzie wykorzystywany w kampanii wyborczej, próbując jednocześnie zastąpić ten temat Innym tematem całkowicie pobocznym, który nie ma absolutnie wpływu.
Niepoboczny, niepoboczny.
Ten temat, czy Nawrocki wynajmował ten lokal, czy go nie wynajmował, czy Trzaskowski wynajmuje ten lokal, czy nie wynajmuje, to nie ma absolutnie wpływu na życie Polaków, na zwykłe życie Polaków.
Nie, ja się muszę odnieść.
Zajmijcie się cenami
Ma
Ale
energii,
wpływ na decyzję,
jeśli mogę, bo tutaj...
zajmijcie się umową Mercosur,
bo wybierany będzie prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. To jest bardzo ważna sprawa, bo to jest symbol pokazujący, co to jest za człowiek i jak dalej będzie realizował swoją politykę.
zajmijcie się paktem migracyjnym. Czy pani wie, że do czerwca musicie... Zaraz skończę, zaraz skończę.
A pani nie odróżnia umowy najmu od bezumownego
Znaczy pani poseł
A pani nie
korzystania, a właściwie bezprawnego.
rozróżnia.
Pani nie rozumie, na czym polega umowa
odróżnia, jeszcze słowo.
Pani poseł Zajączkowska, pan poseł Gontarz.
najmu i pani porównuje te dwie rzeczy. To jest po prostu nienormalne. Pani jest posłanką. Pani powinna wiedzieć, co to jest umowa najmu.
Dobrze, pani poseł Zajączkowska, Hetnik.
Ale wie pani, jakby pani mogła nie obrażać personalnie, bo to naprawdę niegrzeczne jest z pani strony już.
No tak, porównuje pani takie dwie rzeczy.
Pani nie odróżnia tematów istotnych dla codziennego życia Polaków.
Pani poseł.
Ludzie płacą horrendalne rachunki za prąd. Ludzie się boją, że nie
Kandydat na prezydenta
będą mieli co do garnka włączyć.
zaczyna kombinować.
Ludzie się boją, że nie będą do centrum swojego miasta mogli wjechać swoim starym samochodem. Ludzie się boją, że sprowadzicie ich imigrantów na głowę. Czy pani sobie zdaje sprawę, że polski rząd do czerwca musi przedstawić strategię wdrażania paktu migracyjnego? Nie, bo się pani zajmuje wynajmem lokali.
Dobrze, pan poseł Gontarz, chciałbym, szanowni państwo, chciałbym, żeby wszyscy mieli równy czas.
Dobrze, to jeśli mogę, bo tutaj pani poseł już mówi, że do prokuratury to zostało skierowane. Putin ściga pana Karola Nawrockiego, więc tam jakiś tam podnarosły się nie będzie pan doktor Karol Nawrocki szczególnie bał.
Nie tylko jego.
Zwróćmy uwagę tutaj na to, że pan doktor dosyć dokładnie wyjaśnił, w jaki to sposób wszystko wyglądało, że w momencie, w którym zostawał późno po pracy, to wtedy był w tym miejscu, to było zarezerwowane, ale to nie oznacza, że w tym momencie korzystał, ale to
5 kilometrów od domu, panie pośle.
Panie pośle, sam pan nie wierzy w to, co pan mówi.
jest... No i kiedy przebywał na kwarantannie. Niemniej jednak mnie to bardzo zastanawia, bo tutaj pani poseł właśnie, co było dosyć ciekawe, jak bardzo troszczy się o pieniądze publiczne. No to ja pragnę zwrócić uwagę, że w środku Warszawy postawiony został szalet, toaleta za 650 tysięcy złotych w bagnie niedziałającej. To jest kwintesencja rządów Rafała Trzaskowskiego. W bagnie niedziałająca toaleta, do której
Ile wydaliście na pikniki 8+?
Dobrze, zostawmy już.
Ile wydaliście na Fundusz Sprawiedliwości?
po interwencji medialnej
Dobrze, zostawiamy.
została doprowadzona ścieżka strocin. I tak rządzi właśnie Platforma Obywatelska.
I tak zeszliśmy do toalety.
I to jest ta kwintesencja. To jest to, na co ambicje Polaków, rozumiem, zasługują w Warszawie.
Wychodzimy. Wychodzimy.
No to jest po prostu porażające.
Jądrową i budować ją w Polsce. Zresztą Europa, jeśli chodzi o emisyjność w przeliczeniu na jednego mieszkańca, ma zdecydowanie niższe niż Stany Zjednoczone, niż Ameryka Południowa, niż Chiny, niż chociażby Indie, więc ten pęd do samoograniczania się w zakresie wytwarzania energii jeszcze ze źródeł kopalnych, póki one są, był zupełnie niepotrzebny. I dobrze, że jest to otrzeźwienie i dobrze, że jest to wyhamowanie, bo przypomnę, że cała dyskusja chociażby dotycząca Zielonego Ładu prowadzona jeszcze od lat 90., ale także poprzez chociażby umowę paryską, czy później także negocjacje w ciągu ostatnich 9 lat sprawiała, że wprowadzaliśmy kolejne, kolejne i kolejne ograniczenia i kolejne limity i kolejne obciążenia i kolejne podatki. Kwestia chociażby opłat ETS i później wprowadzenia tych opłat także na giełdę i wpuszczenia w to funduszy, że tak powiem, kapitałowych doprowadziła do tego, że cena emisji rosła, a kosztami tej emisji obciążani byli obywatele. Więc czas najwyższy, żeby być może zdjąć te koszty opłat emisyjnych, a wprowadzić mechanizmy, które pozwolą na korzystanie z energii odnawialnej, budowanie odnawialnych źródeł energii na zasadzie zachęty i przyjdzie taki czas, i to informuję Państwa młodszych, bo wy tego dożyjecie, że energia z węgla, czy energia z ropy, czy energia z gazu ziemnego nie skończy się dlatego, że tych surowców zabraknie, tylko dlatego, że będą inne, bardziej efektywne metody pozyskiwania energii i to będą głównie metody pochodzące ze źródeł odnawialnych, więc dajmy temu procesowi naturalnie się rozwijać, a nie na zasadach kija zamiast marchewki. Zachęta powinna być zachęta, a nie ciągły kij. I myślę, że dobrze, że w końcu Donald Tusk także zwrócił na to uwagę na forum Unii Europejskiej i mam nadzieję, że to nie będzie tylko zwrócenie uwagi i nie będzie to tylko jeden z punktów zgłoszonych przez polską prezydencję, ale że w końcu także brukselska administracja i pozostałe państwa unijne bardzo jasno postawią, że tak, zmieniamy paradygmaty naszej gospodarki, bo bez jej konkurencyjności, bez taniej energii niestety nie wytrzymamy konkurencji ani z Chinami, ani ze Stanami Zjednoczonymi.
Panie europoseł, jaki w Brukseli, w Strasburgu jest klimat na to, aby odejść od Zielonego Ładu?
Żaden, panie redaktorze, i mówię to całkowicie uczciwie. To, że Donald Tusk się wściekł na mównicy w Parlamencie Europejskim, nic nie znaczy. Tym bardziej, że 11 grudnia 2024 roku na takim posiedzeniu z delegacją cypryjską i duńską, no jednak podpisali dokument o szybszym wdrażaniu Zielonego Ładu i paktu migracyjnego. Więc z jednej strony mamy słowa, z drugiej strony mamy czyny. Sama Ursula von der Leyen na swoim przemówieniu przed zaprzysiężeniem jej na szefową Komisji Europejskiej mówiła, że będzie jeszcze więcej Zielonego Ładu w Zielonym Ładzie. I teraz to, że Komisja Europejska Jakby rzuca takie hasła, że należałoby być może Zielony Ład zrewidować, jest tylko i wyłącznie, panie redaktorze, działaniem kampanijnym. Pamiętajmy, że i w Polsce mamy kampanię prezydencką, i w Niemczech mamy kampanię bardzo ważną, z której wyłoni się nowy niemiecki rząd. I już mieliśmy sytuację, gdzie przed wyborami do Parlamentu Europejskiego również ta sama Ursula von der Leyen mówiła, że być może niektóre rzeczy związane z Zielonym Ładem trzeba będzie wycofać, być może jakieś zapisy trzeba będzie wstrzymać. I nic z tego nie wyszło, bo potem wyszła na mównicę i powiedziała, że będzie tego jeszcze więcej, że śruba będzie jeszcze bardziej dociskana. I mimo że świat będzie powoli moim zdaniem skręcał w stronę właśnie takiego energetycznego, zdrowego rozsądku, bo widzi, że no więc no, Trump będzie robił swoją politykę, a Chiny nie pozwolą wypchnąć się z rynku.
Chyba teraz nie ma wyjścia po tym, co robi Trump w Stanach Zjednoczonych. On będzie wiercił, będzie kopał, będzie obniżał ceny.
Już to widzimy na przykład po rynku samochodów elektrycznych, gdzie no niestety popyt na elektryki spada. Tak to jest, jak się sztucznie ten popyt stara się kreować. No niestety to nie wychodzi. Ludzi nie stać na drogie elektryczne samochody. Europa uzależniła się od wielu surowców składających się na produkcję samochodów elektrycznych, więc generalnie jesteśmy w ciemnej energetycznej dziurze i taka jest prawda. Jeżeli nie zdejmiemy obciążeń, chociażby właśnie tych ETS-ów, no to będziemy dalej zagłębiać się w bardzo wielu problemach związanych z kosztami energii. I ja mówię tutaj nie tylko o ETS 1, ale w planach jest ETS 2 na transport i na budownictwo, a nawet mówi się o ETS 3 na rolnictwo. Przecież jeżeli wejdzie podatek ETS 3 na produkcję rolną i to się jeszcze połączy z importem z Ukrainy i połączy się to z importem z państw Mercosur, nasze rolnictwo będzie położone. My nie będziemy mieć swojej produkcji żywności. To jest sytuacja skandaliczna.
Mówią o tym kandydaci na trasie wyborczej, na spotkaniach z wyborcami. Posłuchajmy Sławomir Mentzen i Karol Nawrocki z propozycją.
Jeżeli Unia Europejska nie odrzuci Zielonego Ładu, po tym jak odrzuciły go Stany Zjednoczone, drugi największy na świecie emitent dwutlenku węgla, to znaczy, że to już naprawdę skrajni głupcy nami rządzą. To już jest sabotaż gospodarczy. To jest jakaś paranoja, obłęd. Przecież to jest koszt Zielonego Ładu są biliony złotych. Z naszych kieszeni biliony złotych. Mamy zapłacić za remonty klimatyczne. Wchodzi dyrektywa budynkowa. Remonty domów, mieszkań, bloków. Mamy wymieniać nie tylko źródła ciepła na inne. Dachy, okna, drzwi. Wymieniać samochody spalinowe na elektryczne, stacje paliw na stacje ładowania. Zamykać huty, elektrownie, kopalnie, niszczyć rolnictwo. Biliony złotych kosztów z naszych kieszeni. Nikt nam tego nie zwróci.
Gdy uznacie, abym został prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, skorzystam z artykułu 125 polskiej Konstytucji, zarządzić referendum za zgodą większości w Senacie W odniesieniu do istotnych, bardzo ważnych spraw państwa polskiego. Tak, uznaję, że bezpieczeństwo żywnościowe i bezpieczeństwo energetyczne jest sprawą egzystencjalną, bardzo ważną, zasadniczą dla państwa polskiego i w sprawie Zielonego Ładu powinni wypowiedzieć się wszyscy Polacy w referendum.
Pani poseł?
Jeżeli mogę, panie redaktorze, dosłownie jeszcze jedna rzecz. Po pierwsze, to, co ma związek z tymi płatnościami, z parapodatkiem ETS. Rzeczywiście Polska w ramach ETS-u wpłaciła do budżetu, bo to był podatek, który rzeczywiście finalnie wpływał do budżetu Polski. Taki dziwny model redystrybucji. No po prostu te pieniądze przeżarła. Myśmy wpłacali pieniądze, które potem otrzymywaliśmy z powrotem i my te pieniądze przeżarliśmy, nie wykorzystaliśmy ich na transformację energetyczną. Atom w Polsce nie powstał. I druga sprawa, panie redaktorze, ja złożyłam wniosek o wycofanie dyrektywy EPBD. I proszę sobie wyobrazić, że w unijnej komisji, tak, w komisji w Parlamencie Europejskim, której przewodniczącym jest pan Borys Budka, zastanawiają się, jak ten wniosek uwalić.
To jest ta dyrektywa budynkowa.
Bo to jest niedobre, niedobre o tym mówić.
Natomiast chcę jeszcze
Mogę,
Tak,
zwrócić uwagę na jedną
panie
szanowni państwo,
rzecz, że te
redaktorze, bo tu dużo wątków było i zabraknie
tak.
Chiny, które są podnoszone jako ten główny emitent, oczywiście nie rezygnują z kopalnych źródeł energii, ale jest to pierwsze państwo na świecie, które bardzo intensywnie rozwija produkcję energii z biogazu.
czasu.